Siemanko widzowie, witam w kolejnym openingu na naszym kanale. Dzisiaj mamy gościa specjalnego, jest ze mną Karol z kanału Karol Games.
Siemanko widzowie.
Cześć Karol, fajnie, że do mnie przyjechałeś. Co u ciebie słychać?
No wszystko dobrze.
Nagrywasz nowe filmy?
No będę nagrywał. Teraz mogą moi widzowie się przygotować na serię nową, więc możecie wpaść do mnie.
Wpadajcie, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie Karola, link dam wam w opisie tego filmu. A my dzisiaj mamy odcinek specjalny. Otóż będziemy otwierać sobie karty Jurassic World. Nowe pakiety naklejek dostaliśmy od wydawnictwa Blue Ocean. Mamy pakiet 40 naklejek plus karta 3D. Cena takiego pakietu to tylko 19 zł 99 groszy. Jest to rarytas dla kolekcjonerów, taki wielki multipack. Z tyłu reklama oczywiście, reklama albumu i dodatkowych naklejek. Recenzję tego albumu obejrzycie sobie na jednym z poprzednich materiałów. I dodatkowo mamy taką saszetkę, 50 naklejek i 10 naklejek specjalnych. Karol, jak Ci się podoba wygląd tych opakowań?
No są mega super, na pewno zacznę zbierać naklejki. No zobaczymy, co wypadnie z nich.
Zobaczymy, czy będą się powtarzały te karty i co trafimy. Ja bym może zaczął najpierw od tego multipaka dużego, także sobie ten blister zostawimy, otworzę i będziemy otwierać po kolei. Dość dobrze zabezpieczony. No i tak jak to bywało w poprzednich zestawach z kartami, jest to wszystko sklejone razem. O, taką oto formę. My to sobie odkleimy. I staranie o tą kartę specjalną. Plus jeszcze tutaj jedna saszetka się uchowała. Dobra. Jest to wszystko już odbezpieczone. Karol, może na początek pokaż tą kartę z efektem 3D. Jest to taki efekt zoomu. Widzicie, Karol rusza kartą i pod jakimkolwiek kątem spojrzymy, no to widzimy, że dinozaur się albo przybliża, tak jak teraz, albo oddala. Świetna karta, jest to nowość, naprawdę bardzo nam się podoba. Z tyłu taki czarno-biały nadruk, ale karta naprawdę unikatowa, świetna. Karol, otworzysz może którąś z tych pierwszych saszetek. No, proszę, otwórz tą, zobacz, co wylosowałeś.
Zobaczymy.
Okej.
Nasi widzowie zawsze bardzo lubią openingi kart. Świetnie się to ogląda, a tym bardziej w tak dużej ilości. Ile my tutaj dzisiaj kart otworzymy dla was?
Okej.
Dobra, co my tutaj mamy?
Okej.
Może o tak.
Niebieskiego.
Latający dinozaur.
Zaur. Okej.
Ucieczka przed <laughs> dinozaurem, widzę. O, to jest ta scena, jak karmił młode dinozaury. Pamiętam to z filmu. No, też fajna naklejka. I... o.
To jest część.
Świetna. No dobra, to lecimy z kolejną saszetką. Teraz ja sobie otworzę. O, ta karta tutaj siedzi dość głęboko. Mamy takiego oto dinozaura. To jest chyba jakiś fragment. Tu widzę tyranozaura. Najprawdopodobniej jest ogrodzenie. Bardziej rysunkowy dinozaur. No i taki już echo. Dinozaur. Świetny. Karol, kolej na ciebie. Ciekawe, co wylosujesz tym razem.
Tam. Może jakąś holograficzną.
Zobacz, Karol, teraz co ty wylosowałeś.
Tutaj. Mamy tutaj taką naklejkę. Mamy znowu i tutaj się powtórzyła. A nie, to jest inna.
Nie, nie, delta tego nie było, bo było echo.
Coś. Następna układanki.
Mhm.
Tu mamy jakieś czyszczenie zębów dinozaura. I
To w jakimś laboratorium chyba. Dobra. Teraz moja kolej. Otwieram kolejną saszetkę. I słuchajcie. O, taka ciemna sceneria. To jest też fragment większej całości. Tutaj dinozaury sobie biegają. To jest chyba jakiś jeep albo jakiś wóz taki bojowy tam z tyłu. Zielony dinozaur. Taką oto malowaniem. No i ryba. Taka ryba <laughs> się trafiła nam. O, ona nawet wychodzi, można ją osobno odkleić. Powiem Ci, że jak na razie no, fajne karty, nic się nie powtarza. Także mam dla Ciebie kolejną saszetkę. Proszę bardzo, otwieraj.
Przy okazji ja wam, jak tutaj Karol otworzył, to opowiem, że nagrywamy z Karolem już kolejny odcinek i bardzo się z tego cieszę. Kanał Karola ma w tym roku już chyba rekordową ilość subskrypcji, z tego co wiem. Fajnie, że nagrywasz dalej. Może moi widzowie wpadną też do ciebie.
W laboratorium.
O, laboratorium. Triceratopsy. Tak, Triceratopsy. No. Nie ma z nami Gucia. Też chciał bardzo być. No ale niestety zachorował i musi się kurować w domu. Pozdrawiamy Gucia. Gucio na pewno ogląda. I zobaczcie, tu jest latający ludek. Jakaś... A, ta kula, to pamiętam ją z filmu. Jak oni tam w tej kuli uciekali przed dinozaurami. Scena w samochodzie. Pościg z hot dogiem i te małe dinozaury. Karol, zostały nam tutaj jeszcze dwie saszetki. Jedna dla ciebie, druga dla mnie. I może otwórzmy sobie teraz razem. Po kolei. Dobra. Każdy po jednej karcie. Ja zaczynam. Scena w laboratorium.
Ja tutaj mam na jakimś mechadinozaurze.
Mhm. O, grupka przyjaciół dinozaurów.
Taki dinozaur.
Pościg w helikopterze.
Tutaj kawałek obrazka od Jeepa.
Mhm. O, świetna karta, zobacz, jaka zielona. No nie wiem, co to jest, jakiś hologram chyba tutaj, ale bardzo ładna. O, też masz taką zieloną.
Też zieloną.
Pokaż tutaj tak do kamery.
Kawałek.
O, kawałek też dinozaura. I moja ostatnia to taki transporter. Fajna budowla. O, i pterodaktyl. O, słuchajcie. Otworzyliśmy ten duży pakiet naklejek. Bardzo dużo ich tutaj było, nic się nie powtórzyło. Świetne naklejki. Będzie do uzupełnienia kolekcji. No i dodatkowo mamy tą unikatową kartę holograficzną. Ale to jeszcze nie wszystko, bo przed nami opening takich 50 naklejek w blistrze. Karol, podaj mi nożyczki. Otworzymy sobie ten blister. Najlepiej poproście rodziców, jeśli jeszcze nie możecie sobie z takimi rzeczami poradzić, bo to jednak są ostre krawędzie, tutaj można sobie zrobić krzywdę.
Dobra, otwieramy. Bardzo duży pakiet naklejek. I zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, Karol, może opowiedz o tej karcie, bo to też jest karta holograficzna, czyli pod jakimkolwiek kątem ją sobie tutaj ustawimy, no to mamy inny obrazek.
Holograficzny.
Fajnie, bo jest to nowość, ja pamiętam z mojego dzieciństwa takie były hologramy, ale one nie były no takiej jakości jak te. Świetnie to, naprawdę świetnie to wygląda. No i otwieramy 50 kart, żeby nam to sprawnie poszło, no to lecimy po kolei. Karol, zacznij. Ja może też i będziemy od razu po jednej sobie karcie otwierać, nie? Pokazywać. Dobra, ja teraz zacznę. Tu będą karty, tu będą, proszę bardzo, piesek na polanie.
To jakiś laboratorium.
O, to już chyba mieliśmy fragment.
No.
Możliwe, że już była ta karta.
Tutaj brama.
O, brama pod wysokim napięciem, to dinozaury mogły uciec. To jest też fragment większej całości naklejki.
To też nam się powtórzyło, ten pościg helikopterem.
<laughs> No, taka chyba skuterek jakiś mały, albo hulajnoga elektryczna.
Tutaj o. <laughs> T-Rex łapie pana hot doga.
I ja mam ucieczkę na szklanym, przeszklonym kole. O, jeep terenowy. Otwieram kolejne, nie czekam już na Karola. Karol też otwieraj. Bardziej tu może przy kamerze. Będziemy pokazywać paszcza tyranozaura.
Pościg.
Pościg.
Jeepem.
O, uczta tyranozaura. <laughs> Będzie miał wyżerkę.
To jakiś
Jakiś odkrywca. Odkrywca dinozaurów. Karta, o, mieliśmy już tą kartę, ale będzie na wymianę. Następny to jakiś inny już dinozaur. Charlie. Fajnie, bo to też na tym zielonym tle.
Delta.
Delta. Delta to będzie na wymianę. I ostatni taki dinozaur mi się trafił. O, a tobie też coś nowego. Dobra, lecimy z kolejnymi saszetkami.
I ja mam tak. <laughs> Nogi dinozaura mi się trafiają.
Tutaj gdzieś ucieczka.
Tutaj to nie wiem, co to jest, na masce chyba dinozaur wskoczył na maskę samochodu.
Tutaj znowu z hot dogiem.
O, tu jest fajna scena, taka przeszklona, duża. Takie jakby obserwatorium albo centrum dowodzenia, bo tutaj widzę komputerki. Fajnie, fajne ujęcie.
Tutaj mamy takie konstrukcja tej kuli.
O, też fajna. Te zielone karty, ucieczka.
Też mieliśmy.
Hologram to już też mieliśmy, ale to fajnie, to będzie do wymiany. I tą kartę też już miałem.
Dinozaur.
Dobra. To nic, że się te karty czasami nam powtórzą, bo dzięki temu możemy się z kolegami wymienić. Prawda, Karol?
Mhm.
Tak to byśmy nie mieli nic na wymianę. A tak zobaczcie, fajnie będzie się powymieniać. Taka karta.
Taki głowa.
Głowa dinozaura. Echo również mamy. O, to portret. Fragment dinozaura.
Jakiś diament.
O, to nie jest diament. Zobacz, tu jest żywica.
A to jest
Pokaż może bardziej tak. O, tak. W tej żywicy jest taka prehistoryczna ważka. Świetna karta. Świetna naklejka. Rozmowa w laboratorium.
pan hot dog.
Pan dinozaur. I latający pterodaktyl. Karol, ostatnie dwie saszetki z naklejkami. Zobaczmy, co tym razem. Ja mam... O, taka... Widzę tu jakaś tajna misja z chwytakiem. Jakiś przedmiot ten gościu chce ukraść.
Tutaj mam ten pterodaktyl chce chyba ugryźć jakiegoś dinozaura w ogon.
Diplodok. Kojarzysz tego dinozaura? On miał 30 metrów wysokości, tak jak blok był wielki. Jeden z największych dinozaurów.
Mini
A tu z kolei dwa te mini dinozaury, ale na zbliżeniu.
laboratorium.
Laboratorium. Simon, czyli karta postaci.
Profesorka.
O, ale z jaką bronią, nie? I ten transporter. Mi się...
I Dinozaur.
O, i zobaczcie.
Zielony.
Otworzyliśmy wszystkie karty, wszystkie naklejki, wszystkie saszetki. Mnóstwo naprawdę świetnych naklejek. Będzie co kolekcjonować, będzie co wkładać do albumu. Karol, jakbyś podsumował, podobało Ci się?
Super było, naprawdę dużo naklejek i super fajne. No i będę zbierał dalej.
No, ja również będę zbierał dalej. Za chwilę lecimy do kiosku po kolejne saszetki, tak żeby mieć całą kolekcję. Dzięki za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, zadyndolcie w dzwon.
No i wpadnijcie też na mój kanał. No i
Karol Games, będzie link w opisie. Wpadnijcie tam do Karola, zobaczcie, co on nagrywa. Trzymajcie się, cześć!
cześć.